Cześć, siemanko, z tej strony AgroKapi, witam was w kolejnym odcineczku z E T S A drugiego. W dzisiejszym odcineczku, jak widzicie, jesteśmy dalej w naszym pięknym manie. A co dzisiaj będziemy przewozili? A dzisiaj będziemy sobie, o, tak wygląda nasza traska. Ze Szczecina do Rostock. To jest tutaj Niemcy, prawie na granicy już tutaj. Myślę, że sobie bardziej później będziemy lecieli w głąb Niemiec. I gdzieś może tutaj, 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 może tutaj, może tutaj, no nie wiem, gdzieś na pewno pojedziemy. Jak widzicie, jeszcze mało tu ich tutaj złotych, żółtych linii mamy odkrytych. Znaczy mało, no powiem wam, że mało, nie mało. No znaczy no mało, no nie, nie ukrywajmy. Tu mnie nie było, tu to w ogóle. Tu by można było w sumie pojechać na Anglię, taki jest plan w sumie. To jest bardzo w sumie ciekawe. Jak widzicie, w sumie trasa ma sto dziewięćdziesiąt jeden kilometrów, trzy godziny pięćdziesiąt pięć minut. I na początek dużo gadam, więc pewnie odcinek będzie długi. Będziemy sobie przewozili, wiadomo, mleko sojowe. Znaczy wiadomo, nie wiadomo, teraz wiecie, bo wam powiedziałem. Więc przewozimy mleko sojowe, dwadzieścia trzy tuny tego mleka. Nasz zestaw się prezentuje o w taki piękny sposób. Bardzo ładnie wygląda. Ten zestawik gdzieś na trasce sobie bardzo ładną fotkę zrobimy. Ale już bez zbędnego przedłużania, bo i tak już się rozgadałem. Zapłon, silnik, poprawienie kaptura, bo mi przeszkadza, sprzęgło, jedynka, puszczamy sprzęgło, wrzucamy gaz, no, wrzucamy gaz, wciskamy gaz, wrzucamy w sumie światełka, włączamy, bo nie włączyłem, nawracamy i lecimy, dwójka i ogień, bo przed nami bardzo, bardzo, bardzo długa trasa. I kurde, zobaczymy, w ile czasu się z tym uwiniemy. Jak wylecimy już tam na autostradkę, to już wiecie, pół biedy. Żeby na, z miasta się wydostać, to jest... Panie, jedzie tu coś? Nic nie jedzie, to ja się włączam do ruchu. Pyk. Włączam się do ruchu bardziej, a nie włączam. Dobra. I teraz w lewo pięknie tutaj pan sobie przejedzie elegancko. I my się tutaj cyk. I lecimy od razu tym pasem, bo na razie się nie rozpędzam nawet, bo to nie ma sensu. Bo tu jak widzicie ogólnie rondo przed nami. Kurde, muszę się wysmarkać. Ale dobra, wysmarkam się, jak już przejadę to rondo. Oj, kierunek mi się włączył, a nie chciałem. Łe, panie, pan tu skręcasz? Bo ja nie wiem. Ja też tu chyba skręcasz. Dobra. Teraz muszę się wysmarkać, a to będzie misja. Wyłącz ten kierunek, panie.
Kurde, czekaj to, bo nie no, ja się muszę zatrzymać, bo inaczej się nie da. O kurde. Normalnie znowu mnie choróbsko złapało. O. Zobaczymy, jak to będzie z tą moją chorobą, czy znowu mnie odetnie, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Ale słyszę, jak ja już gadam, więc już nie jest źle. Znaczy nie jest źle, jest źle. Ale myślę, że będzie. No, odcinki będą. Bo to teraz do farminga to już się tam taki rozwój poszedł, że to upanie. We wtorek bardzo ciekawy odcinek się zapowiada. Tak mogę zaspoilerować, że no dzieje się, nowe pole wpadło i będzie ciekawie. Coraz więcej już wiecie. Jak już będzie nowe pole, to już rozwój fajnie idzie, więcej zarobimy. Ale nie będę tutaj o farmingu gadał. Chociaż w sumie mogę pogadać, bo nie ma o czym, to sobie o farmingu pogadajmy. Ogólnie, co ja tu mogę powiedzieć jeszcze? Coś chciałem powiedzieć, ale jak zwykle w sumie zapomniałem. U panie, jak my ciśnijmy. Nie silnik, nie ręczny, tempomat. Dobra, czyli jak zwykle kolejność przycisków pomylona. Ogólnie myślę też właśnie, żeby tam w farmingu zacząć wchodzić te ziemniaczki, bo to też w sumie fajny biznesik by był. Też się nad tym zastanawiam i nie wiem, czy to w tym sezonie robić, czy w następnym, ale chyba w tym sobie polecimy z ziemniaczkami. Ale to wszystko się dowiecie w farmingu ogólnie. Nie wiem, czy to słychać, ale mój pies strasznie ostatnio coś mu po prostu wyje sobie. I bardzo mnie to trochę denerwuje, bo przeszkadza mi strasznie w robieniu czegokolwiek. I zaraz muszę chyba, i tak mam, nie no, muszę zamknąć to okno. Jezu, masakra z takimi psami. Przerąbane, będzie pod oknem ci będzie były. Weź, weź cokolwiek zrób. Dobra, teraz my na lewo lecimy. Wyciągnie na tej trójce? Powinien wyciągnąć, ale ładne wiatraczki. Oj, sprzęgło mi się wcisło, a nie chciałem. Pójdzie na trójce, bo tu i tak z górki. To co za problem. Panie. Tu mamy sześć dyszek, to wrzucimy sobie czwórkę. Czekaj, bo tempomat włączył się czy się nie włączył? Włączył się. Aha, bo ja mam bardzo dużą ilość na tempomacie, a chciałem jechać zgodnie z przepisami. Może tu tam fotkę mogłem sobie zrobić przy tych wiatrakach. Właśnie, muszę dziś fotę zrobić, to nie jak w ostatnim odcinku, że już miałem zrobioną. Tutaj muszę jakieś, jakąś fajną miejscóweczkę sobie wynaleźć. Tu jest nawet fajnie w sumie. Może coś będzie jeszcze ciekawego.
Tu, no nie, no to, to mi się nie pokaże tam trasę jeszcze na chwilę. Albo tu lądówkami, dobra. To na tej drodze może jeszcze coś ciekawego się trafi. Jak nie, to bo zrobię po prostu parę fotek i zobaczymy, która... Dobra, tutaj te sześćdziesiąt pięć, przecież nie będę też sześć dyszek całą drogę leciał. Yy, to jest most, co nie? No jak? I pod tym mostem będę przejeżdżał. No i już widzicie, już fota jest. Co mnie wyprzedzasz, dziadu? Przecież jadę grzecznie sobie. Trochę więcej niż zgodnie z prędkością, ale jest i tak git. Jadę po prostu. Chciałem powiedzieć, jadę po prostu odpowiednio. Ale ci o tutaj. O, ci tu, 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 o. Trochę mnie uprzedzili. Jedźcie se, aż wam długimi zaświecę. Macie długie. Jedźcie se, dziady. Jadę pomalutku, a ci będą mi jeszcze. Dobra, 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 teraz czekaj, bo trzeba się skupić. Czy to będzie odpowiednie miejsce na fotę? Pod mostem? Czy bardziej tak na wyjściu z mostu? Dobra, wiecie co? Jeszcze trochę podjedziemy. O, dobra. Teraz będzie studio fotografii, tryb fotografii. Halo, gdzie jest majne ciężarówkę? Tu jest. Dobra, pa, pa, panie. To będzie fota. Luksus. Tak. A z bliska taką se fajnie, pyk. I tyk. I robimy. I robimy. Pyk. Luksus. Jest taka fota, jakbym chciał. Jest po prostu elegancka. A sorry, tempomat, bo zaraz znowu mnie... O, tam ci o z przodu co jadą. Znowu mnie sobie przypierniczą mi mandat. Kolejny. Tak jak oni to lubią. Osobiście mi się to nie podoba. Ale trudno. Zobaczymy. Coś mi się odwaliło z mikrofonem. Nie wiem, co wy słyszeliście, czy taki głośny ding, znaczy ten dźwięk, czy co, ale tak jakby mi się lampajka moja nie świeciła, że działa. Się ruszyłem go, stukłem i zaczął działać. Ale to już on tak ma. Kurde, no przyspieszyłbym, ale ci tu jadą. I jak mnie tu walną, to będzie lipa.
Będzie lipa i to konkretna. A ja bym chciał trochę tą kabarynę moją pośpieszyć, bo to przecież odcinka nie będę godzinnego robił. Z trzechgodzinnej trasy. No ale nie pojadę szybciej, bo przecież jadą przede mną. E, jakby se nie mogli gdzieś skręcić, ale to by było przyjemne. Albo podnieśliby tą prędkość, taka fajna droga. Zakrętów prawie nie ma. No dobra, są, ale... Ale no bez przesady. O panie, to by trzeba było za niedługo podtankować. Bo tak patrzę na ten stan paliwa. I on nie jest jakiś bardzo dobry. Mamy połowę baczku. Łe! Zgasiłem ciężarówkę. Nie chciałem tak zrobić. O, już jest git. Pomyliłem, znaczy pomyliłem. Ten ogólnie te przyciski odwalają manianę. O, aż nas ściągło. Nie wiem, mogę trochę docisnąć, czy nie? Czy mnie złapią? Nie wiem na jakim, na jakiej odległości oni... Wiecie, jakiej odległości oni mnie będą chcieli złapać. Dobra, odpuśćmy. Bo już się za bardzo rozpędziłem. Jezu, czemu oni tak jadą? Nie podoba mi się to, taki kurek żeśmy zrobili. Ale przecież ja też bym przycisnął, ale no jak? Przecież kumple za mną jadą. Znaczy w sumie przede mną. Abym sobie nadgonił troszeczkę traski, ale no... <clears throat> Już jeden mandat mi wlepili. Dobra, starczy. Niech się hamuje pomału. Będziemy całą drogę jechali. No całą drogę jedziemy te sześć dyszek. Parę razy tylko to przyspieszałem. <coughs> O kurde. Dobra. Dobra, kurde, tak mnie to zastanawia. Nie no, nie wyprzedzę ich. Bo przecież zaraz mnie capną, jak ich wyprzedzę. Wezmą od razu tam lizaka wystawiam. Panie kolego, zatrzymaj się. Albo tylko migną mi syreny kogutami, będzie koniec jazdy. Tachograf już przekroczony, druga karta. Przerąbane, jakby mnie złapali, to bym taki mandat zapłacił, że to za prędkość to to łapanie, to to nic. U kurde, tu się... Nieręczny, chciałem <laughs> silnikiem sobie zahamować. Bo zaraz mi się powietrze w układzie skończy. Nie tu, o, dobra. Nie mogę tego spamiętać, mam trzy przyciski. Tak pod sobą ustawione, że tam ręczny, hamowanie silnikiem i właśnie tempomat. I cały czas mylę. A najgorsze jak mylę, mylę to z ręcznym.
Bo wtedy nagle przy dziewięćdziesięciu na godzinę, jak sobie czasem śmigamy, zaciska mi się ręczny, jest nieprzyjemnie. O, zaraz dojazd. Może skręcą, tam jest droga, jak dobrze. Zaraz sobie może pojadą. Dobra. Lecimy. O, kolejny hajsik wpada. E, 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 co ty mnie wyprzedzasz, gościu? A ja już osiem dych cisnę, a ty mnie chcesz wyprzedzać. Nie ponosi cię? Chyba tego tutaj naszego kumpla coś poniosło. On mnie chce wyprzedzać, panie. Z, z czym do ludzi? E, e, e. Tam jadą z przodu. Halo, panie. E. E. Tam jadą. Mówiłem, że jadą, nie posłuchał. Panie, ja i tak tu zaraz jeżdżę. Nie moja wina, że tu jakiś debil dał ograniczenie do sześćdziesięciu. To nie moja wina. O, teraz jestem jedno auto dalej, to mogę przycisnąć. U, troszeczkę. Za, za dużo się zbliżyłem. O! Cóż za niespodzianka. Pojechali sobie. Jak przyjemnie, patrzcie, mogę jechać. A nie, nie mogę jechać siedem dyszek. Ja mam cały czas sześć dyszek. Myślałem, ale najważniejsze, że sobie pojechali. Na sam koniec trasy możemy sobie w końcu przycisnąć. To jest to. To jest życie. Nie ma jak to na sam koniec trasy dopiero móc sobie dać porządnie. Dobra, panie, już teraz to. Teraz to mnie możecie cokolwiek zrobić. O panie, tutaj już trzeba hamować. O panie, o panie i o panie. Cały czas pętla mi się załączyła.
Dobra, panie Stasiu. Jesteśmy na miejscu. No i jak?
Skręcoma. Pip, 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 pip. A, sorry, nie skręcam, bo jadę prosto. My błąd, I'm sorry. Nie no, kurde, myślałem, że tam jest zjazd. Coś mi się porąbało. A, bieg byś wrzucił, debilu, jak chcesz jechać. Ogólnie, nie powiem, że nie, przydałby ci się. Dobra, parkowanie, no kurde, wiadomo jakie. Ciekawe, jak nam dzisiaj pójdzie. Dobra, panie, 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 kolego. Kurde, tu to będzie chyba luksus cofać. Patrz, ta tu się wyłamiemy. Teraz nawet, nawet mi ciężarówka zgasła.
Dobra. Teraz pójdzie. Patrz, to z okienka se cofnę elegancko. O nie, cofnę. Troszeczkę źle się wyłamałem jednak. Myślałem, że jest troszeczkę lepiej. Ale już naprawiam swój błąd. Tak się wycofa, tak też fajnie się cofa, nie tylko na te lusterka. Ale i tak nie cofnę tak ładnie, prościutko jakbym chciał. Ale ważne, że jest. No, wyrzuć ten bieg. Światełka, ręczny, zgaś. A, tu się T wciska, a nie Enter. A tu trzeba się odłączyć. Dobra, elegancko. Zarobiliśmy osiemnaście kóła. I w sumie to by było na tyle. Życzę miłej niedzieli. Jak się podobało, to łapka w górę i do następnego. Na razie. Pozdrawiam, cześć.